Cześć moje drogie i moi drodzy. Jakoś od czerwca do sierpnia miałem mały kryzys z nagrywaniem rozmaitych filmów, głównie z recenzjami książek. W związku z tym postanowiłem nagrać ten mikrowstępik i oznaczyć nim około 20 książek, które przeczytałem przez ten okres czasu, po to, żeby zobaczyć, kiedy wyjdzie ostatnia z książek, z recenzji książek, które przeczytałem w tamtym okresie. No ale już nie przedłużając, zapraszam na recenzję. Hej, hej, moi drodzy i moje drogie, witam Was w kolejnej recenzji. Nasza Japonia, tym razem mam dla Was książkę Nasza Japonia, tutaj ona jest. Rozmowy, refleksje i stereotypy, napisana przez panią Patrycję Hyodo Malewską i Gabriela Hyodo, czyli rodzeństwo. Zaczyna się powoli robić ciasno, jeśli chodzi o ilość miejsca tutaj na moim obszarze roboczym. Książka oczywiście nie jest we współpracy z tymi dwoma twórcami, bo sam sobie po prostu ją kupiłem, ale chciałem tutaj wrzucić ich awatary, żebyście wiedzieli, że są na YouTube i że można z nimi działać. Tutaj widzicie, że mamy już obrazek naszej akcji. Więcej o akcji będzie 1 grudnia, jak również 1 grudzień, no i jak jeszcze ta druga rzecz. No i oczywiście na Instagramie i na YouTubie będzie 1 grudnia więcej informacji o tym. No i ta książka będzie standardowo przeze mnie recenzowana, ale to zaraz. Na razie zapraszam, bo ta książka będzie przeze mnie standardowo recenzowana w taki sposób, że w pierwszej części opowiadam wam bez spoilerów o samej książce, w drugiej części mam dla was trochę cytatów i po prostu one dadzą taki vibe, jak ta książka wygląda. W trzeciej części natomiast będzie moja ocena od 5 do 10 na 10. Sama książka oczywiście, jak możecie się domyślać, jeżeli jest o Japonii, to jest po prostu wydana przepięknie i myślę, że przez to musi zdobyć przynajmniej pół gwiazdki, czego oczywiście nie uwzględniłem na mojej recenzji na Instagramie. Więc oczywiście lekko jej podniesiemy ocenę. Ma też zdjęcia w kolorze i kody QR w środku i oczywiście wszystko jest bardzo, bardzo pięknie po prostu wydane. Rzadko, rzadko naprawdę coś takiego widać. Autorzy starają się tu opowiedzieć bardzo szeroko o Japonii. Na końcu jeszcze oczywiście przypisy, jeżeli ktoś chce pozyskać więcej wiedzy albo dowiedzieć się, skąd dokładnie te informacje są. Rozdziały to Nasza mała Japonia, stereotypowa Japonia, czyli harakiri, gejsze i sushi, Mainichi Japończyków, czyli takie powiedzmy chyba najbardziej charakterystyczne rzeczy Japończyków i to ma bardzo dużo podrozdziałów. Tazosy, Pokemony i tak dalej, japoński szał lat 90., Walkman, Toyota i Super Mario, Karate Bushido, Hafu, Porando PE, teraz bardzo, że tak powiem, kaleczę japoński, przepraszam. Japończycy w Europie, czyli spotkania z cesarzem i przygód naszego taty, Polacy w Japonii, Twoja mała Japonia. No i oczywiście też warto zaznaczyć, na końcu jest jeszcze bibliografia po przypisach. Warto zaznaczyć, że autorzy też często robią wywiady, no bo oni oczywiście oboje prowadzą kanały na YouTube swoje i dzięki temu oczywiście ta książka zyskuje dodatkowy wymiar. Czytało mi się bardzo dobrze, niektóre tematy mnie mniej interesowały, drugie bardziej, no ale może wam podrzucę trochę cytatów. Większość pracodawców nie zwraca uwagi na ukończony kierunek czy wyniki, lecz na samą nazwę uczelni. Najbardziej prestiżowe są państwowe uniwersytety, których w Japonii jest 86. Wśród z nich znajduje się oczywiście Uniwersytet Tokijski, który od wielu lat widnieje na liście 30 najlepszych uczelni na świecie. Także da się, nie trzeba być 500 uczelnią, czy tam 400, jak w Polsce najlepsze polskie uczelnie. Jak wygląda sytuacja japońskich emerytów, którzy świadczenia mogą pobierać od 65 roku życia, żyjąc przy tym średnio ponad 80 lat. W uproszczeniu japoński system opiera się na trzech filarach itd., itd. I niestety płacąc 40 lat składki dostaje się 2000 zł podstawowej emerytury, dlatego ci emeryci cały czas muszą jeszcze potem pracować niektórzy. Kolejny cytacik. Tradycyjna japońska kuchnia opiera się na ryżu, zupie miso i dodatkowych potrawach. I ciekawe jest to właśnie, oni cały czas jedzą ten ryż. Tam oczywiście to jest bardzo szczegółowo opisane, no ale nie mogę wam po prostu czytać całej książki. Czy czujesz się Japończykiem? To jest rozmowa z innym takim pół-Japończykiem. Mam troszkę japoński umysł, ale myślę bardziej jak obcokrajowiec. Mam zagraniczny punkt widzenia. Czasami czuję się Japończykiem, mam japoński paszport, ale nie zachowuję się jak typowy Japończyk. A jak myślisz, czy inni Japończycy traktują cię jak Japończyka? Najczęściej traktują mnie jak gaijina, czyli tego obcokrajowca. I ostatni cytat. Zdarzają się przypadki, że Japończycy słyszeli o Polsce głównie za sprawą znanych przedstawicieli naszej kultury, Fryderyka Chopina, Roberta Lewandowskiego lub w kręgach bardziej inteligenckich Wisławy Szymborskiej i Krzysztofa Kieślowskiego. W szczególności Fryderyk Chopin jest postacią niezwykle cenioną w Japonii. Zerknę tylko, czy mi się ten film nagrywa. Nagrywa się, bo czasami się coś psuje.
Na przykład mikrofon nacisnę tu i przestanie, wiecie, nagrywać, albo coś zepsuje przy włączeniu start. Nawet w Polsce niektórzy mówią, że Chopin cieszy się większą popularnością w Azji niż w ojczyźnie. Oprócz wspomnianego konkursu odbywały się w Japonii festiwale chopinowskie, wydawano także wiele książek popularyzujących jego twórczość, a postać Fryderyka pojawia się nawet w mangach i anime, co świadczy o wpływie tej postaci nie tylko na kulturę wyższą, ale i popularną. Niektórzy Japończycy ze względu na zamiłowanie do rękodzieła cenią polską ceramikę, zwłaszcza z Bolesławca. Też Maksymilian Kolbe i brat Zenon. Brat Zenon tam pomagał tuż po wybuchu bomby atomowej, więc jest też bardzo ceniony. No i przejdźmy do mojej oceny tej książki. Daję pół gwiazdki jeszcze. Muszę to zapamiętać i będę musiał napisać w tytule filmu, żeby potem nie zapomnieć, bo jednak tak pięknie wydanego cuda dawno nie widziałem, jeszcze w tak bardzo przyjemnej cenie, więc polecam chociażby tylko dlatego. Ale oczywiście nie tylko dlatego tą książkę polecam. Też wydaje mi się, że po prostu może bardzo fajnie różnym ludziom siąść. Minus jaki widzę to po pierwsze ten, że czasami, ponieważ autorzy starają się złapać po prostu za wiele wątków, czyli starają się złapać wiele srok za ogon, no to to sprawia, że oczywiście książka czasami lekko zgrzyta i po prostu są jakieś tematy mnie mniej interesujące. Też szkoda właśnie, że chyba może być ona nie za bardzo dla tych młodszych nastolatków, ale to już do oceny rodziców, jeżeli zerkną na tą książkę. No bo wydaje mi się, że taka mogłoby być dwie wersje tej książki, dla dorosłych i dla dzieci. To byłoby super. Jestem ciekaw, szybko oczywiście sobie sprawdzę, czy nasi... O, widzę, że pani Patrycja coś wydała w tym roku jeszcze. A czy pan Gabriel? Nie, pan Gabriel już więcej nie wydał. To pewnie sięgnę oczywiście po pozostałe książki pani Patrycji z przyjemnością. No i finalny werdykt, finalna ocena. Nie chcę przedłużać tych recenzji z mojego doświadczenia. Jeżeli one mają 10 minut, to jest taka idealna długość, tyle zwykle słuchacie. Jak są jakieś tam 15, 20, 30 albo nawet te właśnie wywiady godzinne, to już zaczyna być problem z długością słuchania przez was. Także z mojej strony leci 8,5 na 10, czyli praktycznie ja będę 9 tam ustawiał na tych lubimy czytać. Całkiem polecam, moim zdaniem warto sięgnąć. O, raczej się nie rozczarujecie. No i myślę, że to już wszystko. Tutaj jest jeszcze moja akcja, która rusza 1 grudnia na Instagramie i YouTubie. Chętnie opowiem o jej szczegółach. Już oczywiście w tym terminie znajdziecie to w formie filmu.
I to już wszystko. Dzięki. Cześć. I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, udostępniania i komentowania filmu. Jeśli poczekacie jeszcze chwilę, no to się dowiecie, o co chodzi w mojej współpracy z Marfish Studiem Marka Malmana. Ale teraz myślę, że to już naprawdę wszystko. Dzięki. Cześć. Cześć. Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z 10% ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfish, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe 4 minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfish. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, księgarenka Marfish, mikrozespół do wielkich zadań, zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza. Jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.